Siemano widzowie, tak jak obiecałem, na 10 łapek w górę pod jednym shortsem będę nagrywał moje reakcje na moje najstarsze filmiki. Jest ze mną Janusz, bo ja nie mam dostępu do komputera.
I Easy.
Dobra, mamy tu dużo starych filmików, to są nowe.
Easy się was boi.
I nie wiem, zacznijmy od najstarszego i będziemy różnie. A jak chcecie kontynuację z tej serii, zostawcie pod tym odcinkiem 5 łapek w górę. Właśnie ty. Zostaw suba i lajka.
Polecam.
<laughs> Dobra, oglądamy pierwszy odcinek.
Najlepsza łódka w Roblox.
Ojej, to jest cringe. Jakby co, nie mam mikrofonu, więc może będzie.
No.
Cześć, w tym filmie pokażę Wam, jak zbudować najlepszą łódź w Roblox.
No Boże.
Ojej, jeszcze nie miałem mikrofonu na samym koniec.
Potrzebujemy do tego 3 na 2 bloku lodu,
3 na 2, miało być 3 na 3, jakby się pomyliłem, nie? Nie wiem, czy w ogóle moi widzowie pamiętają ten odcinek.
2 bloki masła lub jeden
Ci nowsi na pewno go nie znają pewnie.
No. Boże, ale to były czasy.
i taki śmieszny przycisk.
To był grudzień.
No czasy, to był rok temu ponad.
To było 2 chyba.
No właśnie.
Nie, rok.
Mm.
To było chyba w święta, kiedy dostałem słuchawki, to było na słuchawkach.
To jest taki
I właśnie od razu, gdy
A.
śmieszny przycisk, znaczy to nie jest przycisk, ja wiem, nie wiem nawet, co to jest, ale coś to jest.
dostałem słuchawki. Czemu powiedziałam, ja wiem?
No, no, no.
Coś na pewno to było, nadal tego nie wiem, no.
Mhm.
O, masła i możemy żeglować.
Czekaj.
Tak, to jest masło.
Nie pytam się.
Spacją się leci do góry, WSAD się
Co?
No to jest taka szczytowana łódka, w sensie ona działa w realu, ale nie wiem, czy nadal ten bóg działa.
prowadzi, no ogólnie to jak postacią. Trzeba uważać, żeby nie polecieć za szybko, bo można wylecieć poza mapę.
No właśnie, co ja zrobiłem, nie? I jakby, w sensie ja popełniłem błąd, bo dopiero po wylądowaniu powinienem te masło usunąć, dlatego zacząłem tak się bujać.
Mm.
Ale oglądajmy dalej.
No.
Ci nowsi widzowie dopiero zobaczą ten film.
Dobra, przyspieszę trochę.
<laughs>
Hamuj, hamuj, hamuj.
Mhm, tak.
I raz sobie na spokojnie wyląduję.
Co to? A nie, to tam leciało.
Ten komputer. XD.
Oj.
Oj.
Jaki cringe dla mnie.
No. A tam ktoś jest. To jakaś...
I widzi.
Co?
No i właśnie powinno jakby się usuwać tego masła.
Co? Ej, a wy czaicie, jak to mnie... Jak ja tam grałem sobie od gry.pl, to ja patrzę i nagle wyskakuje youtuber, że jestem youtuberem.
Dlatego się daje dwa bloki masła, bo mogą stać się takie dziwne
Po prostu
rzeczy.
Mhm.
komputer jakoś coś czaił.
No i to była najlepsza łódka w Roblox i nadal to jest najlepsza, o ile to działa.
I to jest najszybszy sposób na dotarcie do końca mapy.
Wow!
Marcel jest milionerem.
Zostawcie łapkę w górę i subika.
O Boże, ale ty miałeś wtedy skina.
To był cringe dla mnie. Jeju, to był dla mnie cringe, serio.
Nie oglądaj, nie.
Patrz, pokażę taką sztuczkę dla Janusza.
Wow!
Widziałeś?
No.
No i dobra, który odcinek, Janusz, teraz?
Piąty od końca.
Nie, weźmy to, bo ja zawsze robię z tego bekę, jak sobie to oglądam, bo raz to już oglądałem sobie.
Dobra, dajesz.
Ja wzdycham cały czas tak, <gasps> jakbym się dusił.
Lecimy. Lecimy z tym koksem. Z koksem. Mhm.
Cześć, nagrywam drugi odcinek w tym dniu.
A w ogóle widzowie, na szybko was zdradzę, że po tym odcinku to jeszcze było... Nie, to było w drugi dzień. Po łódce dostałem plus 4 subskrypcje na sam start. I chciałem jakby wam podziękować, ale nie podziękowałem, bo Minecraft Dungeons mi odwalał, a chciałem to w Minecrafcie Dungeons zrobić, a w jednym odcinku po prostu tak mi lagował Dungeons, że nie nagrałem, miałem nagrać. Chyba zamiast tego, nie pamiętam.
Mam już fioletową broń. Wbiłem prawie drugi level i próbuję zdobyć jeszcze lepsze broń.
Ten cringe jest taki, jakby mnie coś ściskało od środka po prostu.
A nagrywam drugi odcinek, bo jutro chciałbym nagrać Minecrafta Dungeons.
Nie wiem, jak będziesz jakimś sławny, jak będziesz miał 1000 subskrypcji, jeszcze większy cringe.
No.
Nie, ja mogę tylko pomarzyć.
Ja byłem bardzo dobry w paintballu kiedyś.
Ja jestem bardzo dobry, ja mam snajpę tą niebieską, zaraz karabin snajperski.
Wow, jestem na pierwszym miejscu.
Wow!
To było takie ustawione, to wow, jestem na pierwszym miejscu. Wow, zginąłem. Jeszcze wtedy chyba miałem krótkie włosy.
O Boże!
Zachęcam też do obejrzenia filmiku mojego kolegi. On też z paintballa nagrywał.
Jeszcze promowałem Ksawiera jeszcze wtedy.
Ja walę.
Bo jakby, no, potem wam pokażę. Ksawier wcześniej się nazywał po prostu Ksawier Wojdylo na YouTubie, ale teraz zmienił nazwę. Ja już go nie promuję po prostu. I ten, ja zawsze miałem od niego mniej subskrypcji, a teraz mam więcej.
Skradniemy się tak po cichu do nich.
<laughs>
Miałem takie
A ile on ma?
12, wcześniej miał 20, to ja miałem 12. Ja wiem, czy twój kot tu jest?
Nie.
Ale chyba sierść. Bo ja uczuleję na koty. I na psy, ale mam królika.
Dobra, mam już 8000.
<laughs> A jego tata jest uczulony, co?
Dobra. Na koty. Ojeju, ty nie masz
<laughs> Marcel zepsuł.
głośnika.
Poczekajcie, ja to...
Ty, no kliknij.
Oj.
Musisz sobie lepszą myszkę kupić.
Wiem. Kupię, jak będę zarabiał.
Z YouTube'a. To jeszcze trochę potrwa.
Kolejny.
O Boże, to
Dobra, nie
Brakuje mi tylko
13 minut.
będziemy tego...
dwóch, żebym miał.
No wiem, będę przewijał, nie? Bo jakby czas antenowy na to nam nie pozwala.
Tylko musi mieć broń. Czy to
A
Czasem ci nawet
szybko ich rozwalam.
chcę jeszcze jeden filmik ten.
pokazać.
No.
Virtus tu! Co jakbym ja...
W ogóle czajcie widzowie, nie? Jak ja będę już bardzo długo nagrywał, to dla mnie filmik ten, który teraz nagrywam. Janek, co ty zrobiłeś?
O co się włączyło? O, przez przypadek.
Janek, ten film, który teraz nagrywam, dla mnie będzie cringe'owy, nie? Kiedyś, za ileś tam lat.
No.
O ile będę nagrywał.
Za ileś.
Możliwe, że nie będę, nie wiadomo. Jezu, i to wzdrychnięcie słyszałeś?
No.
Czekajcie, ja to podgłośnię.
<laughs>
To brzmi, jakbym z jakiejś puszki powietrze wciągam.
Najlepsze. A ja wam coś pokażę. Poczekajcie. O nie.
To ja puszczę dalej, bo czas antenowy nas goni. Znaczy to jest czas antenowy po prostu na to, bo Bandy tam pozwala.
Kiedy ja próbowałam narysować Phantom Freddy'ego. Nie pytajcie, co to jest.
Pa, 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 jaki ze mnie skill, nie?
<laughs>
Hej, brakuje mi tylko jednej osoby.
Ja powiedziałem, hej, mi brakuje jednej osoby, czy co?
Hej, brakuje mi tylko jednej osoby, żeby był
Nie, ja tego nie mogę dalej oglądać.
Wyłącz to,
pierwszy.
Lecimy do następnego filmu.
wyłącz to.
Dobra, po cięciu wybraliśmy kolejny film. Najśmieszniejszy biwak na świecie.
W tym odcinku zabiorę was
O Boże, nie!
Ten dźwięk!
na bardzo fajny
Nie! Jezu! Jezu!
Wyłącz to, halo. Help me, trzeba zadzwonić do służb.
O Jezu, siedzę na sierści kota!
Halo, służby! Zbyt głośno! O pomocy!
Jeju! Może nie wiem, wam się wydaje, że teraz przed nami to jest ustawione, to nie jest, serio. Ja nie lubię takich dźwięków.
kemping. Z tej gry też będzie jeden odcinek i z następnej też jeden,
Bo mi na odcinkach szumi kamerka, ja mam takie w głowie, zaraz krzyknę, przeklej.
A ja zmieniłem, trzeba X
a ogólnie może dzisiaj będą
No,
kliknąć, nie?
4 odcinki,
na szczęście, bo ja
Dobra, cicho,
bo
mam takie na
cicho, bo nie
wczoraj nie nagrywałem.
odcinku.
słychać.
Następny to może będzie zbudowanie łódki, a czwarty sam nie wiem już czego. Dobra, jeszcze nie nazbierałem na samochód, ale postaram się nazbierać w ogóle. Nie to, tylko o sklep, samochody.
Teraz jakby jak gram, to się staram robić takie coś, żeby jakby to było tak, że zaczynam grę od nowa. To było właśnie, że nie od nowa, już trochę w to grałem, tak z miesiąc.
1000. Aha. Dobra. Pierwszy początkowy samochód jest za 1000.
Dobra cena. A patrzcie na to na dole.
Ale ja wezmę taki busik.
Busik.
Busik ogórek. Czy jak on tam się nazywa?
Nie wiem, kto go tu rozpolnował, ale mam nadzieję, że
No, ogórek.
W trakcie jazdy mi nikt go nie skasuje. Tak jak często się działo, że w trakcie jazdy...
Nie mam pojęcia, czemu to kliknąłem. Ja nie wiedziałem, co to znaczy jakby.
Nie.
A co to było?
Co się stało?
Tepło mnie gdzieś.
Czemu jestem na nim?
Dostałem zaproszenie na biwak.
Oj, coś niechcący kliknąłem. A, no i teraz mogę...
A i coś niechcący klikłem. Auto moje uszy. A znaczy aj.
Aj. Mhm.
Aj, to moje uszy. Ale dziwne, śmiejesz się z samego siebie.
Takie fajne miejsce na kemping.
Ej.
Wcześniej znalazłem.
Jak ja idę na podwórko, weź...
No nie, i teraz muszę...
Jak ja idę na podwórko, to...
Teraz muszę już zapamiętać, nigdy nie klikaj tego.
Nie klikaj tego.
Jak ja idę na podwórko, to ja mam bekę ze swoich odcinków, chociaż ja to
O, może
No, ja też.
nagrywałem kilka dni temu.
tutaj taki śmieszny kemping pod
No ja to nagrywałem rok temu.
Mhm.
mostem.
Ile ja to temu nagrywałem? Tak, rok temu.
Dobra. Mogę namiot tu rozłożyć w ogóle?
Trochę to.
Teraz tak. Biorę krzesełka. Mogę. Dobra, namiot.
Ogólnie miał ze mną Xavier chyba grać na tym odcinku, ale coś tam nie wyszło, nie pamiętam już.
Krzesełko dla mnie. Krzesełko dla kolegi. I teraz najważniejsze ognisko, pianki i łóżko. Bo to jest maszyna do pianek. I jak postawię taką maszynę do pianek, będą robić mi się pianki, za które będę mógł kupować rzeczy.
No, to jest maszyna do pianek.
Teraz tak, ognisko tutaj, a łóżeczko w namiocie. W ogóle nie wiem, po co jest łóżko, skoro tylko można na nim siedzieć. Dobrze, i bym mógł włożyć do namiotu krzesło i by było tak samo.
No właśnie nie, bo było tam, że kliknąć to E, to chyba nie pamiętam, czy to się składało na namiot, czy się kładło.
Dobra, 5 pianek.
A jeszcze nagrywałem innym programem.
Jakim?
Jak klikasz te Windows IG. Kurde.
Kurde.
<laughs> Windows IG.
O.
Halo, zadziałaj. O, no, to jest ten program. No i tu się nagrywa.
A ty.
Bo wcześniej nagrywałem tym i nie mogłem montować.
No dobra.
I teraz
Dobra, no to to był wesoły obóz, a czemu wesoły, zaraz zobaczycie.
no i
Nie mam zielonego pojęcia czemu. Czemu tak nazwałem to?
a da się, dobra. Da się w nim kłaść.
Co to było takiego śmiesznego?
Po co się nie biorę te ryby w ogóle, to są ryby? Teraz z ciekawości zanurkuję. Nie, nie ma.
Dobra. Nie wiem, jak się lata na tym.
Nie wiem czemu nazwałem to tak.
Co?
To był Wesołowódz, widzowie. Więc jeszcze zostało nam 5 minut, bo nie chcę, żeby ten odcinek był jakiś taki długi, bo będzie mi się milion lat wrzucał.
To, no dobra. Ten odcinek już się skończył. Może...
Dobra, to ostatni odcinek. Wrzucam teraz, znaczy oglądamy. To będzie może tego, to ma mega mało wyświetleń, więc włączymy to i zobaczymy. Moje uszy. Ojej.
Cześć!
Janek, czemu tu jest sierść?
W tym filmie będziemy zbierać na takie kozackie, fajne, elektryczne auto.
Ty, ta gra się tak zmieniła.
I w tamtych odcinkach, znaczy tamtych odcinków nie wrzuciłem, bo wystąpił jakiś
Ja się Miniuszek nazywałem? Kiedyś na Robloxie Miniuszek się nazywałem? Serio, widzowie? Ej, serio nie pamiętam. Ej, bez kitu.
problem i nie mogłem ich wrzucić. Więc dzisiaj może będą dwa lub jeden odcinek z tej gry i jakiś trzeci to będzie jakiś inny.
Było chyba dwa.
Jest ze mną Xavier. No, Xaviera nie wiem, czy nadal nie słychać, jeszcze nie wiemy, ale
Sobie nie było słychać, bo używałem tego programu, widzowie, i jakby się łączyliśmy tak, jakby nie było tego słychać, nie?
Poczekajcie, ja wkurzyłam, moja siostra się na mnie wkurzyła i się rozpłakała.
Czemu?
Bo jej coś tam przełączyłem w telewizji.
niedługo spróbujemy naprawić to.
No
Aż zaczęła mnie bić.
Dzisiaj właśnie będę się ścigał
jeszcze te lagi śmieszne, ja nadal mam te lagi na odcinkach, nie? No z Minecrafta, bo to po prostu mi sprzęt już umiera, nie?
Ale ja mam lepszy komputer.
Ale ja może sobie kupię taki gamingowy, tylko lepszy od twojego.
No ja mam gamingowy.
z Xavierem w jakichś fajnych wyścigach.
Bo ja z RTX-em sobie kupię.
Tak będę wygrywał z nim i zbierał jak najwięcej pieniążków.
Albo kupię sobie części i se złożę. Bo laptopa chcę kupić albo komp.
Wow, zrobiłem 360. Dobra,
To było salto. Znaczy można powiedzieć jako 360. Za dużo stuntów Pawła oglądałem, po prostu już miałem takie no 360.
Jakiego Pawła?
Z tym. Byś musiał oglądać.
Xavier, to gdzieś się spotykamy.
Tyle, że sprzęt zaraz się wyłączy.
No to nic. Dobra, no i to ogólnie było o autach i to trwa aż 13 minut, nie? Też mogłem tylko 15 wtedy wrzucać. Patrzcie, jakie auto miałem.
No, a moje słabe. Na wstecznym ono szybciej jeździ w wodzie.
Gdzie to? A, już będę ostatni.
To jest ten odcinek ścigałem się z Xavierem, ale był jeszcze taki odcinek, jak pamiętam, że zrobiłem super automotorówkę w Driving Simulator.
Jestem drugi.
No i jeszcze chciałem zobaczyć, czy ja się serio Miniuszek nazywam. Patrzcie, jak kiedyś się nazywałem Minecraft Maniak 3003. 3003, widzicie? Dlatego teraz się nazywam Enderminek 3003.
Miałem nie zmieniać już nigdy.
Ja nie weź to wyłącz, to boli.
Ale jeszcze było jedno ogłoszenie, gdzie pokazywałem ogłoszenie. Tak, nazywałem się Robloxowa Przygoda.
Marcel.
Nazywałem się też, uwaga, Robloxowa Przygoda i więcej. Nazywałem się tu Robloxowa Przygoda sama. No i dalej było na ten tem. No jeszcze ogłoszenia zmiany na Enderminek nie ten, więc to było zestawienie moich starych filmików. Jeśli chcecie kontynuację, bo to oczywiście nie wszystkie, to zostawcie subika i lajka. 5 łapek w górę to kontynuacja. Nara i cześć!
10.